Witajcie w Los Santos, w tym szalonym mieście, gdzie tłaczą się bandyci, gangusy, nie licząc pijaków i łajdaków, miasto brudno nielegalnych interesów, a tam wśród nich m.in. pijany Lan iak, który swoją drogą padł w nałóg, posypało się jego szalone życie, naprawdę dużo można by o tym rozmawiać. Widzowie, naprawdę ciężka sprawa, może kiedyś wam powiem. Na wyspie znajduje się jeszcze nieznany wam tajemniczy oficer jednostki policyjnej Jamnik. Jest bardzo odpowiedzialnym człowiekiem. Zawsze stara się spóźniać do swojej pracy. Ma zamiar wrócić świat, ale lepiej może to zrobić Jelen. Oprócz nich na wyspie znajdują się inni aktorzy, którzy odpowiedzialni są za inne interesy, ale to swoją drogą. Jesteście ciekawi historii? Już wkrótce na kanale Lan iak. Zapraszam.
Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? It's gonna be a beautiful day. Why don't you come and play?